Czemu ciepła woda pomaga podczas mycia dłoni, mimo że nie jest wystarczająco gorąca, by zabić bakterie? Ciepła woda nie pomaga w zabijaniu bakterii, tylko w zmiękczaniu, a następnie pozbywaniu się brudu. Jeśli chcemy pozbyć się bakterii ze skóry, mycie rąk przy pomocy mydła przez co najmniej piętnaście sekund, niezależnie od temperatury, powinno wystarczyć, gdyż bakterie spłyną wtedy razem z wodą. Co sprawia, że ból podczas poparzenia, dźgnięcia nożem czy zwykłej migreny odczuwany jest inaczej? Nasze ciało pokryte jest wieloma rodzajami komórek nerwowych, które w zależności od tego, w jaki sposób została uszkodzona tkanka, z różną prędkością wysyłają informacje do mózgu. Wolniejsze przewody nerwowe powodują tępy bądź pulsujący ból, czyli taki, który daje nam znać, że coś jest nie tak, ale nad którym nie mamy wpływu, jak na przykład podczas migreny. Natomiast szybsze przewody powodują parzący bądź kłujący ból, czyli taki, który zmusza nas do szybkiej reakcji, aby nie doszło na przykład do poparzenia czy złamania. Mózg, w zależności od tego, która z tych komórek wysłała informację, interpretuje, jaki rodzaj bólu został zadany, po czym daje nam znać. Dlaczego nie możemy zasnąć, kiedy jesteśmy bardzo zmęczeni? Podczas ciężkiego zmęczenia nasze ciało produkuje hormon stresu zwany kortyzolem, który sprawia, że jesteśmy w ciągłym stanie gotowości. Jest to jeden z efektów ubocznych ewolucji, kiedy wysokie zmęczenie zwiastowało, że gdzieś czaiło się zagrożenie, na które musieliśmy mieć ciągłe oko. Skąd ślimaki biorą skorupy? Ślimaki rodzą się już z domem na grzbiecie dzięki wapniowi, temu samemu pierwiastku, z którego są na przykład zrobione nasze zęby. Co ciekawe, ślimaki bezskorupowe, tak zwane pomrowiowate, nie są tymi samymi mięczakami co klasyczne ślimaki, tylko zupełnie odmiennym gatunkiem. Dlaczego potrafimy kontrolować automatyczne funkcje ciała, jak oddychanie czy mruganie oczu, ale bicie serca już nie? W przeciwieństwie do przepony czy powiek, które działają przy użyciu mięśni, a te z kolei przy użyciu mózgu, dzięki czemu i my możemy przejąć nad nimi kontrolę, serce bije dzięki komórkom rozrusznikowym, działającym niezależnie od mózgu, przez co nie ma możliwości, żeby samemu nadać sercowi rytmu. Z tego też powodu serce wyjęte z ciała potrafi nadal funkcjonować. Można to porównać do sytuacji, w której kolano podskakuje, kiedy zostaje uderzone młotkiem lekarskim. Sygnał idzie do rdzenia kręgowego, nie dochodząc do mózgu, po czym wraca, przez co odruch jest bezwarunkowy.